Znajdujemy się na terenie parku w Miechowie, gdzie przez blisko 2 lata przedsiębiorstwo budownictwa ogólnego Kartel S.A. prowadziło prace związane z kompleksową rewitalizacją tego obszaru. W ramach zadania wykonano m.in. przebudowę nawierzchni parkowych, budowę pergoli, wykonano boiska do tenisa, wybudowano fontanny oraz przebudowano wyspę parkową.
Przebudowa stawu oraz wyspy parkowej z uwagi na trudne warunki terenowe była zdecydowanie jednym z najbardziej wymagających zadań. Drewniany most prowadzący na wyspę parkową oraz betonowe siedziska znajdujące się na jednym z brzegów stawu musiały zostać posadowione na kilkudziesięciu żelbetowych palach o łącznej długości około 660 metrów. Dużym wyzwaniem było również przetransportowanie i umieszczenie na wyspie parkowej bloków granitowych, których łączna masa przekracza 150 ton.
Liczący około 7 hektarów park miejski w Miechowie zyskał nową infrastrukturę sportową, korty do tenisa i boisko treningowe, trasę dla osób jeżdżących na rowerach i rolkach oraz siłownię zewnętrzną. W ramach inwestycji wykonano nasadzenia w ilości ponad 1700 sztuk drzew i krzewów.
W głównej części parku znajduje się plac centralny z nawierzchnią z kamienia naturalnego o powierzchni ponad 1000 m2. Jego zwieńczenie stanowi rzeźba terenowa o wysokości niespełna 7,5 metra. Składa się ona z elementów ze stali nierdzewnej oraz indywidualnie wykonywanego niepowtarzalnego szkła artystycznego, które w połączeniu ze zmieniającym się światłem słonecznym tworzy niesamowity widok. Całość przestrzeni domykają fontanny, pozwalające na organizację efektownych widowisk wodno-świetlnych.
Zachodnią część parku stanowi część sportowa, której głównym elementem są korty tenisowe wraz z boiskiem treningowym. Posiadają one twardą, profesjonalną nawierzchnię akrylową. W tej części znajduje się również siłownia zewnętrzna. Dookoła całego parku prowadzi szeroka na 4 metry trasa rowerowo-rolkowa.
Wykonano przebudowę istniejących oraz budowę nowych ścieżek parkowych o łącznej powierzchni ponad 8,5 tysiąca m2. W całym parku zamontowano również nowe ławki, siedziska, leżaki, tablice informacyjne, kosze na śmieci i inne elementy małej architektury. Przebudowana została stara altana parkowa przy jednoczesnym zachowaniu jej tradycyjnego, historycznego wyglądu.
Na terenie parku posadzono blisko 1800 sztuk nowych drzew i krzewów oraz przeprowadzono pielęgnację zieleni istniejącej.
W parku wykonano nowe instalacje elektryczne i wodno-kanalizacyjne. Zamontowano ponad 130 sztuk opraw parkowych, a podstawowe oświetlenie uzupełniają lampy solarne z wbudowanymi ładowarkami USB.
Park stał się idealnym miejscem do odpoczynku i spędzania wolnego czasu. Każdego dnia jest licznie odwiedzany przez mieszkańców Miechowa oraz okolic.
Dzięki wszystkim udogodnieniom oraz atrakcjom każdy bez problemu tutaj znajdzie przestrzeń dla siebie. Zachęcamy do odwiedzenia Parku Miejskiego w Miechowie.